Dzień dobry, Polska. Dzisiaj ze Sofia w Bułgarii, nie? Kolejny kraj, który przeżył komuna, ale czuć to dalej, jak chodzi sobie na tę ulicę. Ale mówiąc o komuna, Fuerza Maduro, coś dobrego, wiem, że nie jest to koniec komunista i tak dalej, ale skrajny lewak, który bardzo wierzy w marksistę ideologię i tak dalej, i to jest coś dobrego i te reakcje po całym świecie, Wenezueleńczyki, nie? To pokaże dużo, nie? I nie jestem naiwny, że nagle myślę, że Trump to zrobił dla ludzi i że nie jest nic, wiesz, o co chodzi. Wiemy, zobaczymy zaraz, jak to będzie. Wiemy, że oni mają olej i po prostu będą to następne lat, 2 lata widocznie, jak wszystko się ułoży. Ale ogólnie, że skrajne lewaki won, to jest coś dobrego i musimy to pokazać, te wszystkie obrazy, bo oni są bardzo manipulujący mistrze, oszuści i oni zawsze mówią, to jest niesamowite, że faszyzm jest zły, neonazi jest zły, skrajny prawicowy jest zły, ale skrajne lewactwo, nawet nikt nie używa to słowo. Komuniści chodzą między nami i dumny sposób, może nie w Polsce, ale na wschodzie, mówią bardzo dumny sposób, jestem komunista, potrzebujemy komuna, a komuna jest ta ideologia, to jest odpowiedzialność na najwięcej śmierci na całą historię od wszystkich ideologii. A dalej oni w taki sposób to wszystko manipulowali i będą to robić dalej. No to pokażcie te wszystkie obrazy, pokażcie, co to znaczy do Wenezuelczyki, to pokażcie, co znaczy, jak oni nareszcie mają wolność od komuna. Bo to jest prawda i to jest ważne. Życie piękne, wracam do Warszawy jutro. Love life.